Marian Buras, wójt gminy Morawica, zdobył tytuł najlepszego samorządowca dwa tysiące jedenastego roku w kategorii gmin wiejskich. Ranking po raz pierwszy w historii przygotował Dziennik Rzeczpospolita. ósmego września podczas Forum Regionów w Muszynie, będącego częścią dorocznego Forum Ekonomicznego w Krynicy, odbyło się uroczyste nagrodzenie laureatów i wręczenie prestiżowych statuetek. Konkurs Lider Samorządu dwa tysiące jedenaście przeprowadziła redakcja Rzeczpospolitej przy współpracy z Fundacją Instytut Wschodni. Celem konkursu jest wyłonienie najlepszych spośród najlepszych samorządowców. Liderzy środowiska zostali sklasyfikowani w trzech kategoriach: najlepszego wójta, burmistrza i prezydenta.
Pokażmy liderów samorządności, czyli ludzi, którzy odpowiadają za to, dzięki temu, że mają odwagę, że mają, że tam jest ten element ludzki, niepoliczalny, tak? Tego, czego się nie uda do końca ująć zawsze tylko w postaci liczb i chcemy pokazać tych najlepszych liderów, tych, którzy odpowiadają za sukcesy samorządności w Polsce.
Dziennik Rzeczpospolita od kilkunastu lat przygotowuje zestawienie najlepszych samorządów, początkowo w formule Złotej Setki Samorządów, a obecnie prestiżowego rankingu samorządów. W tym roku dodatkowo oprócz najlepszych miast i gmin postanowiono wybrać najlepszego wójta, burmistrza i prezydenta w Polsce. Lidera, który dzięki swojej aktywności wpływa na rozwój społeczności lokalnej i rozwój całej gminy. Finaliści prestiżowego konkursu Lider Samorządu wybrani zostali na podstawie trzyetapowej weryfikacji.
W pierwszym etapie te dane były całkowicie zobiektywizowane, to były dane, które pozyskaliśmy z Ministerstwa Finansów. Wyłoniliśmy pewną grupę samorządów, mianowicie dwieście pięćdziesiąt gmin wiejskich, dwieście pięćdziesiąt gmin miejskich i miejsko-wiejskich oraz wszystkie miasta na prawach powiatu. I do nich była wysyłana ankieta na drugi etap. W związku z tym można powiedzieć, że częściowo o wyniku rankingu zadecydowała kondycja samej gminy. W drugim etapie pytaliśmy o te rzeczy, które są tutaj wymienione. One w dużo większym stopniu zależą już od jakości rządzenia, jakości zarządzania. Kryterium poparcia społecznego, które miało istotne znaczenie. Braliśmy pod uwagę frekwencję w wyborach w pierwszej turze oraz wyniki wyborów samorządowych także w pierwszej turze. I w ostatnim etapie, w trzecim etapie, każdy z członków kapituły w każdej z tych kategorii, po długiej zresztą debacie w ramach kapituły, ustalał własną kolejność tej piątki.
Po uwzględnieniu wszystkich kryteriów oceny okazało się, że pierwszy w historii tytuł najlepszego samorządowca dwa tysiące jedenastego roku otrzymał wójt gminy Morawica Marian Buras. Uroczyste wręczenie nagród odbyło się w Krynicy podczas dorocznego Forum Ekonomicznego. Wójt Marian Buras kryształową statuetkę odebrał z rąk redaktora naczelnego Rzeczpospolitej Pawła Lisickiego oraz Kazimierza Barczyka, wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Małopolskiego.
Morawica To jest miejscowość, gdzie mamy bardzo dobrze rozwiniętą sieć dróg, gdzie usprawnia się, usprawniona została kanalizacja, gdzie rozwija się budownictwo, gdzie właściwie no, mam takie wrażenie, że patrząc na te liczby, na te dane, no, każdy chciałby mieszkać. To jest chyba właśnie to, o co chodzi i to, za co my wyróżniamy, czyli za to, co mówiłem na początku, pewną determinację, pewną wizję, osiągnięcia, no i wreszcie ten moment taki najbardziej, powiedzmy go, polityczny, poparcie mieszkańców. Jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję.
Odbierając statuetkę, wójt dziękował za wsparcie wszystkim mieszkańcom gminy Morawica, radnym, sołtysom oraz pracownikom urzędu.
Zobaczcie Państwo, najbardziej chciałem podziękować mieszkańcom mojej gminy, bo to jednak dzięki nim jestem tutaj wójtem. Wiem, że mnie nie słyszą, ale bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję.
Satysfakcji z przyznanego tak prestiżowego wyróżnienia nie kryli również pozostali zwycięzcy rankingu.
Ja, rozwijając myśl Ryszarda Grobelnego, powiem jeszcze o jednym aspekcie, jak rozumiem słowo lider samorządowy. To bez wątpienia wielki sukces Polski, że ta rzeczywistość samorządowa, która przeorała nasz kraj, wykreowała grupę świetnych liderów. Słowo lider to także ten, kto buduje zespół. Ludzie, którzy żyją w naszych społecznościach lokalnych, mają marzenia. I w gruncie rzeczy praca w samorządzie jest bardzo prosta. Trzeba te marzenia poznać i jak najskuteczniej zrealizować. I temu, kto się to udaje, uzyskuje akceptację i uzyskuje ten silny mandat, by dalej te marzenia realizować.
Warto podkreślić, że prezydent Gdyni Wojciech Szczurek zdobył tytuł najlepszego prezydenta roku ex aequo z prezydentem Poznania Ryszardem Grobelnym. Z kolei najlepszym burmistrzem według rankingu Rzeczpospolitej został Jacek Lipiński, burmistrz Aleksandrowa Łódzkiego. Tuż po oficjalnej gali jako pierwszy gratulacje dla najlepszego wójta w kraju przekazał starosta powiatu kieleckiego Zdzisław Wrzałka.
Cieszę się, że gmina z powiatu kieleckiego, gmina ze Świętokrzyskiego została w ten sposób uhonorowana, że samorządowiec taki jak Marian Buras został najlepszym samorządowcem w ogłoszonym właśnie rankingu.
Słowa uznania dla zwycięzców przekazali także premierzy Kazimierz Marcinkiewicz i Józef Oleksy.
Praca w samorządzie to nie robota dla polityków, tylko dla gospodarza. Warto to zapamiętać. Bo sukces nie bierze się sam z siebie, z mieszkańców, a jakże, ale potrzebuje lidera.
Uroczystość wręczenia statuetek dla najlepszych samorządowców w kraju uświetnił krótkim koncertem znany kielecki muzyk Włodzimierz Kinior-Kiniorski, pochodzący z Zagnańska.